Idziemy usiąść za kierownicę.
Chyba cię posrało. Wróblewska ogara.
Wróblewska, Sadowska i Kałuża. Same w autobusie.
Ej no, Wróblewska. Mówić.
Co
Ty, ten drugi nas czai i ten nas
Balony.
No, tak, tamten, o.
wywali i nie zabierze. Nie zabierze nas, ja idę. Nara.
Chodźmy.
Jest totalnie jak wycieczka jakaś. Jedziemy na łódź.
No, ale bez kitu. Jesteśmy, jesteśmy wyróżnione.
Ej no, boski to bym to zjadła.
Ej, nosi mnie. Mam sobie kawałek cebulki z mojego hot doga
Widać.
Ej, bo się
Sadowska. Kałuża.
Nara. Gdzie, gdzie, czekaj, gdzie ten pajac poszedł? Zostawił nas.
Carrefour! Idziemy do Lala?
Tak.
Ale fajnie. Ile tam będziemy mieć czasu, przewodniczko?
O, mówili.
Chcesz?
Ej, nie, ile będziemy tam?
Carrefour, Carrefour, elegancko tutaj złoty siedemdziesiąt dziewięć. Tu cytrynowy, niegazowany napój. Tak.